Siemaneczko, ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku y, MInecraft. Y, dzisiaj będziemy grali znów y, w Minecrafta. Y, oczywiście tutaj dzisiaj będziemy zwiedzali y, pustynię, poeksplorujemy sobie tutaj troszkę. Mam nadzieję, oczywiście na wstępie powiem, że jeśli ten odcinek Ci się spodoba, y, postaw łapkę w górę i napisz komentarz, to mnie będzie motywowało y, do ko- następnej, pr- żebym no, pracował, tak? <laughs> Można tak powiedzieć, y, do tutaj, no, żebym y, motywować mnie do pracy, tak? No i dzisiaj będziemy sobie zwiedzali. Oczywiście najpierw sobie sprawdzę jeszcze w opcjach, czy mam wszystko poziom trudny, muzyka, dźwięk włączona, jak pamiętam, no i dobra. Niepotrzebna nam muzyka, bo jest w tle moja. No i dobra, no i lecimy. No, oczywiście możemy sobie y, tutaj, te, tego też nie pamiętacie, bo tutaj było poza odcinkiem wszystko, y, ale pokażę wam, jakie mam rzeczy. Mam takie rzeczy właśnie sobie, zobaczcie, zastopujcie sobie filmik. No tutaj mamy jakiś słonecznik i tak dalej. Dobrze, mamy łóżko też oczywiście. A więc dobrze, dobra, y, lecimy zwiedzać. Mam nadzieję, że znajdziemy jakichś villagerów czy coś w tym guście, a może i jakieś, może i cave'y. Nawet byśmy znaleźli jakieś fajne cave'y i może byśmy się pobili troszkę z potworkami i pozbierali troszkę expa i tak dalej. E, moi drodzy, e, mam nadzieję, że ten odcinek będzie ciekawy. Nie to jak tam niektóre odcinki nagrywam, są naprawdę bardzo nudne. <laughs> Sam to przyznaję. No i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Ym, no a więc tak, ym, co my tutaj mamy? Mamy jakieś tutaj ten. O, i widzimy lawę. Tam nie chcemy wpaść. Hmm, tam pies mi szczeka. Mm, mam nadzieję, że tutaj znajdziemy coś fajnego, bo naprawdę nie chciałbym, żeby ten odcinek był nudny, tak? Nudny powiedziałem. Dobrze, mm, oczywiście gdzie by sobie pójść? Tam byśmy może, tam jakbyśmy poszli, to by było fajnie nawet. <laughs> Moje teksty. Dobrze, spróbujemy sobie coś tutaj znaleźć. Oczywiście zbudujemy na noc domek, żebyśmy się przespali, bo mamy tutaj ten. W ogóle nikogo tutaj nie ma, jest pustkowie normalnie, no to czemu mamy się spodziewać po pustyni, nie? Pustkowie totalne. O, i widzimy jakiś cave. Chyba. To co, wchodzimy? Dawajcie łapkę w górę i wchodzimy. Oj. A w ogóle jedzenia mam? Mam jakieś jedzenie. Hmm, zamienimy to na ten papier. Sobie. Warto jeść? Nie, może nie jeszcze. <laughs> Już miałem się przygotować do jedzenia i nie, nie. Dobra. O kurczę, creeper już. Już, creeperze, tutaj jesteś. I wybuch, super.
O! No, przy okazji powiem wam tak, żeby postaram się tutaj wrzuc- wrzucać więcej filmów na mój kanał, bo ostatnio jakiś leniem jestem i takim. Leniem i nic nie, nie robię na tym YouTubie ostatnio. Nagrałam film, a to dwa dni temu nagrałem ten Minecraft i tak teraz nie wiem. Możliwe, że um, jak ja to nagrywam, to dopiero za dwa dni pojawi się ten... O, jeszcze mamy tutaj fajne rzeczy. Pozbierajmy sobie tego troszkę. Oczywiście gramy na demo, ale powiem wam naprawdę, że zainstaluję sobie normalnego, mam nadzieję, Minecrafta z pełną wersją. E, może bez modów, może z modami, nie wiem. Ym, oczywiście, no zobaczymy. E, oczywiście widzę od razu, że jak wyczyściłem komputer, to od razu widzę różnicę w Minecrafcie, że się nie zacina i to mnie, co mnie bardzo właśnie cieszy. Jak wyczyściłem przed chwilą, znaczy nie przed chwilą, jakieś godzinkę temu, przed odcinkiem, można tak powiedzieć, wyczyściłem tutaj ładnie nam mi komputer, sobie wyczyściłem. No dobra, no dość tej tych cave'ach. Zbieraj to, bo to się przyda. Creeper na nas zastał, ale to się bardzo go nie wystraszyłem, bo nie ma sensu się bać. Tam jest coś więcej. E, nic nie ma. Oprócz tych, tych, ale nie chce mi się zbierać, bo chcę zwiedzać, póki jest widno. A tutaj jeszcze jest coś na dole, ale dobra. Uciekajmy stąd, bo jeszcze nam kolejny creeper wybuchnie koło nas i ciemno już znowu. No nie, no już się ciemno robi. Jak widzę. Hmm. No to zużyjemy, to jest niepotrzebne. Dobra. Dobra, to pójdźmy sobie o tam, daleko. Szybko. Nie daleko, daleko i szybko. Pójdźmy sobie tam, ponieważ kątem oka widać, że tam jest coś świecącego. Aż się boję normalnie. No i pozwiedzajmy sobie. O, oczywiście byśmy sobie zjedli. Czasami, czasami zetnie, ale to... Jak teraz na przykład.
Tu się coś świeci. Lawa pewnie. No wiedziałem. To tutaj sobie zrobimy domek. O kurcze! Jakżeś mnie wystraszył, panie. Weź się ogarnij tam i cicho bądź. Expa, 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 expa. No zombie, idź mi stąd! Kurcze! Aaaa! Spaduwa. Och. Przepraszam, boję się. Szybko. Uff. Dobra, jest dobrze. Znaczy nie jest dobrze. Wiecie dlaczego? Właśnie dlatego. Nie wiem, co robić właśnie teraz. Niedobrze. Okej, jest lepiej. Teraz będziemy mieli gdzie postawić łóżko i się przespać. Nie możesz teraz odpoczywać. W pobliżu są potwory. Super. Nie wiedziałem, że w Minecrafcie nie można spać, kiedy są potwory w pobliżu. To trzeba się z nimi rozprawić. Wyciągamy mieczyk. O kurczę tam, zombie. Idźcie mi stąd. Paszą won. Ej, ty mnie uderzy. Ty mnie jeszcze raz uderzy. Idź mi stąd. To jest moja posesja. O kurde. Poczekajcie. A co jeśli zginiemy? Kurczę. Dajcie łapkę w górę, proszę was. Dajcie łapkę w górę, bo nie przeżyję tego. Hm, hm, ludzie, co ja mam zrobić? Dobrze, moi drodzy, nie będziemy kończyć tego odcinka, co wy sobie myślicie, ale weźmiemy opcję pokojowy. O wiele lepiej. Przepraszam was, że tak zrobiłem, ale muszę się przespać, bo ja nie chcę, żeby ten odcinek był nudny. Dobra. Zbieramy i idziemy, dobra. Jest ranek! Oczywiście znowu sobie włączymy tutaj potworki. Trudne, żeby było fajnie, bo Minecraft jest nudny czasami. Sam w sobie. No i dobra, idziemy. Mhm.
Ciekawe, co tutaj znajdziemy ciekawego. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Tam coś jest, tam coś jest. Tam coś jest i tam coś jest i tam już nic nie ma takiego ciekawego. Hmm, gdzie byśmy poszli? Tam, tam są góry. Może pójdziemy, może to pójdziemy tam, tam są góry, tam już byliśmy. Tutaj też są góry. A tam nie ma gór. Ha. No i dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jak jeszcze raz powtarzam, jeśli Wam się spodoba, postawcie łapkę w górę. Przypominam Wam o tym cały czas, bo możecie zapomnieć. Eee, oczywiście mam nadzieję, że nie zapomniecie. A no, możecie subskrybować, jeśli mnie nie subskrybujecie. Zanim jeszcze będziecie dalej oglądać ten odcinek, to upewnijcie się, czy subskrybujecie mój kanał. Mhm. Tam coś jest, tam coś daleko jest, ale... Kurczę, nie jest nic ciekawego tutaj na razie. Weźmiemy sobie łódkę i popłyniemy. W piasku? Dobra. Bak jakiś, ale... No, leć. Okej. Oj, uważaj. O, dobrze. No. Cył zwrot lecimy. Uważaj. Ej, niebezpiecznie tu tym pływać tutaj. Po takich zakątkach. Coś nie za bardzo, ale dobrze, że mi... No właśnie, mówiłem o tym. Dobrze, że Minecraft mi tak nie ścina, bo ja nie wiem za bardzo. Dobrze, że mi tak bardzo nie ścina. Nie wiem, dlaczego nie można spać yy, a rano, po pierwsze, a po drugie, no nie, nie wiem dlaczego yy, Minecraft jest, no. Bo oczywiście yy, powiedzcie mi tutaj, napiszcie w komentarzach, czego w mojej serii brakuje, yy, co byście chcieli zobaczyć. No, oczywiście yy, nie unsubskrybujcie, mam problemy z mową. Yy, nie unsubskrybujcie, yy, ponieważ yy, nie ma sensu, ponieważ będzie za niedługo. Dalej będziemy toczyć tutaj ładne. Chociaż nie, to się przyda. To się przyda, wymienimy na patyki. O. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam odpowiada. Nie, no nie, musimy sobie coś zrobić, poczekajcie. Crafting table. Crafting table. Okej. Piecyk.
Mm. Co ja chciałam tutaj zrobić teraz, bo już zapomniałem nawet. O, jajeczko. Dobra. Ciekawe, czy to można zjeść. O, super, straciłem jajko. Dobra. Co ja chciałem zrobić? Chciałem nie pochodnie. Papier? Nie, ale tutaj bym sobie trochę... Hmm, powiedzcie mi, co ja mogę... Po co ja chciałem piec? A, no tak. Teraz się tutaj będzie trochę to robiło. No ale poczekamy, no co, nie będziemy czekać. Tam coś jest, yeah. Przy okazji możemy sobie troszkę tutaj skraftować coś. Heh, heh, śmieszne. Oczywiście to sobie posadzimy. Sadzonka! Kolejna sadzonka i kolejna sadzonka. No dobrze. Myślę, że wystarczy. Dobrze. Ym, to, co to mamy? Jedzenie? Jedzenie. No jedno tylko, super. Już cztery, dobra. Na wszystko nie będziemy czekać, a to sobie przy okazji o to pozbieram wszystko. W ogóle napiszcie mi w komentarzach, nie wiem, czy w tej niepełnej wersji można zrobić e, ekwip-, ekwipunek, czyli chodzi mi o plecak. No ale jeśli się da, to mi napiszcie i powiedzcie, jak to zrobić. Albo ja tam poszukam coś tam poradników, ale jakbyście napisali komentarz, to bym nie wiedział, że ktoś to ogląda w ogóle. Bardzo śmieszne. Nie, wcale nie śmieszne. To nie jest śmieszne. Dobra, bierzemy to. Jeszcze jedno, nie- poczekamy na jedno. Pyk. I już wystarczy, już. Dobra. Dobra. Um, super. Super, Kacper, super. Czemu to? Okej, nieważne. No. Ty. No. Dziękuję. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy dalej. I mam nadzieję, napiszcie w komentarzach, czy taki styl... Uuu. Czy taki styl y, odcinka z Minecrafta wam odpowiada, jeśli tak, postawcie łapkę w górę i napiszcie to w komentarzu najlepiej. A my będziemy szukać dalej tutaj. I oczywiście jeśli chcecie dalszy ciąg tego odcinka, bo myślę, że już zaraz będziemy kończyli. Tym bardziej jak tutaj mi się coś nie respiło za bardzo.
Idźmy stąd! Nie lubimy takich stworów. Ym, no to ten, no to myślę, że w tym odcinku to będzie zaraz na tyle. Ym, Jeśli chcecie dalszą część, to łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i mm, będzie dobrze. Dziękuję oczywiście w tym odcinku za trzydzieści subskrypcji. Piszcie pod tym filmem, możecie pisać różnie, e, różne pytania e, do mnie, żebym odpowiedział, bo chcę zrobić serię Q and A. E, więc moglibyście pisać. No i myślę, że mm, możecie, no nie, no raczej chcecie z kamerką, żeby było, nie? Bo to głos taki sam praktycznie, a bez kamerki to to sam wiem, że nawet się gorzej ogląda bez kamerki. No chyba, że jakieś ciekawostki, no to chyba tak, na przykład się, no, różnie, nie? Dobrze, myślę, że w tym odcinku to będzie na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Ym, za trzydzieści subskrypcji również dziękuję. Jeśli będzie więcej, będzie odcinek specjalny. Załóżmy, że to jest odcinek specjalny. Ym, no, no i tak by było fajnie, no. Myślę, że to będzie już jeszcze raz mówię, że to będzie na tyle. Dobrze. Yy, a więc no, mam nadzieję, że znajdę coś ciekawego. Jeśli tak, komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie jeszcze raz. Dajcie łapkę w górę, daj łapkę w górę, jeśli Ci się ten odcinek spodobał. Trzymaj się, cześć, do kolejnego odcinka i do kolejnej części z Minecrafta. Zobaczymy, co się w kolejnej części będzie działo. Wow!